Witam Was, kochani, serdecznie na moim kanale Kasia Tarot. Jesteśmy, tak, chcę przygotować czytanie na temat Coś się zbliża. Słuchajcie, jeżeli trafiliście na to czytanie, to nie jest przypadek. Energia już się porusza, coś, co było długo może w zawieszeniu, zaczyna nabierać teraz tempa. I tarot pokazuje nadchodzące wydarzenie, decyzję albo spotkanie, które wpłynie na Wasze życie mocniej niż się spodziewacie. I to czytanie jest dla osób, które czują napięcie w powietrzu, mają przeczucie takiej zmiany, ale jeszcze nie widzą jej wyraźnie. Także karty pokażą, co dokładnie się zbliża, skąd to pochodzi, czego dotknie najmocniej i jak najlepiej się na to przygotować. Nie wszystko, co nadchodzi, jest zagrożeniem. Czasem to szansa, czasem to jest konfrontacja z prawdą, czasem to jest koniec iluzji, który po prostu otwiera zupełnie nowy rozdział. Także słuchajcie, zadajcie sobie to pytanie w myślach, co nadchodzi w moim życiu i dlaczego właśnie teraz. I pozwólmy kartom mówić teraz za nas, co, co nam karty chcą powiedzieć. No dobra, kochani, wyciągam karty. Co się zbliża? Pytanie dla kogoś. Paź pucharów odwrócony, dziesięć buław, kapłanka, cztery miecze, dziesięć pucharów, trzy denary i rycerz mieczy. Dobrze, kochani, słuchajcie. <clears throat> Co się tutaj zbliża? Pierwszą kartę mamy kartę sygnału. Jeżeli u Was to się dzieje, to znaczy, że czytanie jest możliwe, że dla Was. Słuchajcie, karta sygnał, paź pucharów odwrócony, także mamy tutaj sygnał, ja bym powiedziała, że bardziej w Waszym życiu miłosnym tu jest albo było miłosne, emocjonalne niedokarmienie. I to jest karta, która mówi, odwrócona oczywiście, uczucia są, ale nie płyną, czułość została zastąpiona, nie wiem, ciszą, rozmowy, rozmowy stały się płytsze albo ich w ogóle nie ma i ktoś tutaj w tej relacji nie mówi, co czuje, nie potrafi dojrzeć emocjonalnie, może reaguje dziecinnie albo ucieczkowo i to nie jest brak miłości, tylko to jest brak umiejętności jej okazywania i właśnie to zaczęło boleć teraz najbardziej. Słuchajcie, co jest źródłem tego?
Mamy dziesięć buław. I dziesięć buław y, mówi o tym, że źródłem problemu może w waszej relacji jest przeciążenie jednej strony. Ktoś na przykład ciągnął tą relację emocjonalnie, próbował ratować, tłumaczyć, rozumieć, brał na siebie odpowiedzialność za dwoje. I to jest energia, jeszcze trochę wytrzymam, bo kocham. Ale miłość, która boli i męczy, po prostu przestaje być zdrowa. I to, co się zbliża, jest efektem długiego dźwigania relacji, możliwe, że w pojedynkę. Słuchajcie, jaka jest tutaj intencja losu? I mamy kapłan-, kapłankę. I kapłanka mówi o tym, że na przykład jeżeli jesteście w relacji albo to są sprawy miłosne, wydaje mi się, że to czytanie jest bardziej skupione na sprawach miłosnych, to kapłanka w miłości to cisza. Cisza, która mówi prawdę. Los nie chce już słów takich jak zobaczymy, nie teraz, muszę to przemyśleć. Kapłanka mówi, ty wiesz, twoje ciało wie, twoja intuicja wie. Intencją losu jest, żebyś przestał albo przestała wątpić w swoje przeczucia. I to czytanie jest momentem zaufaj temu, co czujesz, a nie temu, co sobie tłumaczysz. Słuchajcie, co zostanie poruszone? I tutaj, słuchajcie, mamy cztery miecze. To jest pauza emocjonalna. I to może być przerwa, to może być cisza, to może być dystans, wycofanie się z jednej ze stron, ale uwaga, to nie jest kara. To jest moment, w którym serce musi odpocząć, emocje muszą opaść, ktoś musi usłyszeć samego siebie. Także tutaj będzie jakaś przerwa w waszych relacjach i ta przerwa pokaże bardzo jasno, czy ta druga strona zatęskni, czy poczuje tylko ulgę. I to będzie ogromna dla was, y, ogromnie ważna informacja dla was, bo wy będziecie wiedzieć, na czym stoicie. Także tutaj możliwe, że dojdzie do jakiejś pauzy, do jakiejś przerwy, gdzie wy po prostu zdacie sobie sprawę, że ta osoba albo tęskni, albo odczuwa ulgę z tego powodu. Słuchajcie, jaka jest prawda? Prawda jest taka, że mamy dziesięć pucharów i prawdą jest to, że ty nie chcesz byle jakiej miłości. dziesięć pucharów to jest miłość, która jest bezpieczeństwem, wzajemnością, tym domem takim emocjonalnym, radością bycia razem. I ta karta mówi jasno, jeżeli to, co masz, nie zbliża ciebie do tego obrazu tutaj, tak jak na tej karcie, to nie jest twoja pełnia. Ta relacja zostanie skonfrontowana z pytaniem, czy daje ci ta relacja szczęście, czy tylko po prostu nadzieję. Słuchajcie, mamy kierunek tutaj i karta szósta to jest karta kierunku i mamy trzy denary. Także powiem Wam, co nadchodzi. Nadchodzi konkretna rozmowa o przyszłości relacji. To jest czytanie dla kogoś, nie wiem dla kogo. To nie będzie rozmowa o uczuciach, to będzie rozmowa o zaangażowaniu, o wysiłku, o wspólnym budowaniu. I pytania, które padną podczas tej rozmowy, Wprost albo w ciszy, czy chcemy po prostu tego samego, czy umiemy współpracować jako para, czy oboje się staramy. I to będzie taki moment, w cudzysłowie, sprawdzam, takie sprawdzanie. I słuchajcie, porada od tarota, nie bój się prawdy w miłości. Tak? Rycerz mieczy to jest odwaga. Powiedzenie, czego potrzebujesz, nazwania granic, zapytania wprost. Nie czekaj, aż ktoś się domyśli, nie graj w milczenie, tylko otwórz swoją buzię i powiedz, co cię boli. Jedna szczera rozmowa może uratować tą relację, albo ta szczera rozmowa uwolni ciebie od emocjonalnego ciężaru, który może przez długi czas już niosłaś albo niosłeś sam. I jedno i drugie będzie wygrane. Słuchajcie, to, co się zbliża, nie chce ciebie zranić. To, co się zbliża, chce sprawdzić, czy wybierzesz miłość, czy tylko przywiązanie. Także waszym, waszym zadaniem będzie po prostu jedna szczera rozmowa, z którą może po ciszy, może tutaj będzie jakiś czas ciszy, ale trzeba będzie szczerze porozmawiać z kimś. Także idzie do was jakaś, bo dłużej już się tak nie da, tu jest jakiś brak uczuć, brak może okazywania uczuć, to jest ktoś niesie ciężar samotnie i tutaj będzie czas na to, żeby porozmawiać już poważnie na temat tej relacji, o tym, czego chcesz w relacji i czego nie dostajesz w relacji. Także konkretna rozmowa o współpracy, czy budujemy ten związek razem, czy nie, ale tutaj jeszcze jakaś przerwa się pojawi. Także słuchajcie, macie się nie bać i macie być odważni, jeżeli chodzi o rozmowy, o związku, bo dzięki temu się dowiecie, co dalej robić. Także ciężka, możliwe, że nie ciężka, ale poważna rozmowa się zbliża, możliwe, że w tym tygodniu. Także dajcie mi znać, co myślicie. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki, pa, pa.